No, jestem. Dzisiaj doszła przesyłka. No to są monety do wrzutnika. Zaraz zobaczymy. Otwieram. Zobaczymy. No, chodźcie, pieniążki. To zapakowane ładnie. Trzeba sobie poradzić. Trochę się już tam dobiję. Widzę, że ktoś się postarał ładnie. Jest. I są. Są monetki. No. Dobra, jest. Jest moneta. Na razie nic działać nie będzie, ale... No, zobaczymy, czy przepuści na dół. No. Spadło. Działa. Niestety worka nie ma, ale moneta jest. Tutaj. Są stare dwójki. Teraz sprawdzimy rok produkcji. Zaraz zoom. 60 rok. No i dobra. Jeszcze raz. No, miękko przelatuje, jest ok. No dobra. Za to bym sobie mógł kupić 15 numerów do szafy i gra muzyczka. I szafa gra. Dzięki.